Stawianie granic naszym dzieciom. Kolejną relacją, która ma ogromne znaczenie w naszym życiu, jest więź z dziećmi. No dobrze, ale jak ustalić właściwe granice dotyczące naszych dzieci w tym zwariowanym świecie, który znajduje się poza wszelką kontrolą, a w dodatku tak szybko się zmienia? Skłaniam się do myślenia, że wychowywanie dzieci w tak szybko zmieniającym się świecie jest jednym z największych wyzwań, jakie przed nami stają. Nasi dziadkowie, rodzice, nasze własne pokolenie, wszyscy musimy pogodzić się z tym, że społeczeństwo się zmienia i że istnieje konflikt pokoleń. Ale jest coś szczególnego w obecnych czasach. Myślę, że wynika to z faktu, że te zmiany zachodzą tak szybko. Któregoś dnia rozmawiałem z przyjacielem na czacie. Było to raptem kilka lat po tym, jak pojawiły się smartfony, które tak bardzo zmieniły nasze życie. Zarówno informacje, jak i rozrywka z całego świata trafiają teraz do dzieci, zanim jeszcze nauczą się one dobrze czytać. To, co wpływa na nie w tych czasach, coraz częściej pochodzi spoza domu. Kiedy dorastałem w latach sześćdziesiątych, jedyny realny wpływ zewnętrzny w naszym domu pochodził z czarno-białego telewizora i podlegało to wyraźnej kontroli. Główny wpływ wywierali na nas rodzice, nauczyciele i przyjaciele. Nauczyciele modelowali nasz czas spędzany w szkole, ale także poza nią byli darzeni respektem, wywołując w nas pewien rodzaj lęku. Bawiliśmy się z kolegami w szkole i czasem poza nią, ale potem nie mieliśmy z nimi do czynienia aż do następnego dnia, kiedy spotykaliśmy się znów na jej terenie, chyba że był weekend. Przez resztę czasu byli przy nas rodzice. Matki najczęściej nie pracowały, ale zostawały w domu, by wychowywać dzieci. No cóż, ten świat już nie istnieje, po prostu go nie ma. I nie da się sprawą specjalnego życzenia cofnąć wskazówek zegara. Mleko się rozlało. To jest już inny świat. Taki, w którym dzieci są uczone zarówno przez swoją grupę rówieśniczą, jak i przez media. Tak jest wszędzie. Chcą robić wszystko, co wydaje im się dobre. Chcą być sobą. Skupiają się na tym, że one, że one, że one. Dzieci coraz bardziej podlegają zmniejszającemu się wpływowi rodziców, a zwiększającemu się wpływowi świata wokół nich. To w przeważającej mierze nie jest rzeczą dobrą. Co więc możemy z tym zrobić? Jak pomóc im dorastać i dojrzewać, stawać się skutecznymi w swoim działaniu, kochającymi, współczującymi, mocnymi i odważnymi dorosłymi ludźmi, którzy podążają za swoimi marzeniami, realizują swój potencjał, ale także kochają Boga i służą swoim bliźnim obu płci. Jak to zrobić? Chcę dziś mówić o jednej z granic, która istnieje w relacji między rodzicami i dziećmi. Moim zdaniem jest to granica, o której zapominamy ze szkodą dla naszych dzieci i dla całego społeczeństwa. Zanim jednak do tego przejdę, niech wolno mi będzie powiedzieć, że to, o czym mówię, nie jest po prostu problemem rozwoju świata zachodniego, choć najwyraźniej widać go właśnie tutaj.
Ten problem narasta także w tak zwanych krajach rozwijających się, gdzie wpływ kultury zachodniej i bogacenie się społeczeństwa sprawiają, że tradycyjna rodzina i struktura społeczna zostają wywrócone do góry nogami. A młodzi ludzie po raz pierwszy wyjeżdżają z domu, aby zarabiać duże pieniądze w wielkich miastach. Problem, jak wychowywać swoje dzieci, ma charakter globalny. W obrębie tego scenariusza jest pewna granica, o której chcę mówić. Może to zabrzmieć staroświecko, ale jest to mądra zasada, która zniosła próbę czasu. Czcij swego ojca i matkę swoją, aby długo trwały dni w ziemi, którą Pan, Bóg twój, da tobie. Być może poznaje, że jest to piąte przykazanie. Następuje ono zaraz po pierwszych czterech, które poświęcone są naszemu związkowi z Bogiem i bezpośrednio poprzedza kolejne przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani jego służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Ciekawa jest kolejność ich wymieniania, pokazująca porządek priorytetów. Ty czy ja możemy stawiać sprawy dotyczące morderstwa, cudzołóstwa czy kradzieży przed tymi, które dotyczą szanowania rodziców, albo nawet tę ostatnią kwestię w ogóle pominąć. Jednak Bóg w swojej mądrości wskazuje na tę prawdę zaraz po przykazaniach dotyczących związków człowieka z jego Stwórcą i przed pozostałymi zasadami. Gdybym miał podkreślić jeden powszechny błąd popełniany przez współczesnych rodziców, powiedziałbym o ignorowaniu tego obszaru, do którego należy nasza odpowiedzialność za uczenie dzieci okazywania szacunku swoim matkom i ojcom. W naszych czasach udręczeni wyrzutami sumienia rodzice, pracujący długimi godzinami, szafują prezentami, pochwałami i swoją akceptacją względem własnych dzieci, próbując w ten sposób uwolnić się od poczucia winy. Dają swoim synom i córkom nieskrępowany dostęp do internetu, gdzie mogą oni przyswajać sobie wszelkiego rodzaju śmieci. Przesadnie wychwalają swoje dzieci i generalnie uczą je, że są pępkiem świata, podczas gdy pewnego dnia będą one musiały przerobić lekcję, że wcale tak nie jest. A stanie się to w sposób niezwykle dla nich bolesny. Pewnego dnia w lokalnej gazecie przeczytałem ciekawy artykuł, który omawiał badania na temat rodziców, którzy przeceniają swoje dzieci, popychając je w stronę narcyzmu. Oto cytat. Chociaż rodzice mogą myśleć, że powtarzanie dzieciom, iż są bardziej wyjątkowe niż ich rówieśnicy, powinno podnieść ich samoocenę, nie ma żadnych dowodów na to, że tak się dzieje. Zamiast tego odkryto, że okazywanie im przez rodziców ciepła i uczucia daje rezultat w postaci wzrostu samooceny.
Rodzice, nie jesteście przyjaciółmi swoich dzieci. Nie jesteście ich towarzyszami zabaw. Wasza rola polega na tym, aby ich nie rozpieścić. Jesteście ich rodzicami. Dopóki są w domu razem z wami, w kochającym i troskliwym środowisku naturalnym, które im zapewniacie, waszym zadaniem jest uczenie ich trudnych, wymagających, bolesnych prawd, które dzieci muszą sobie przyswoić. Tak, kochajcie je, zachęcajcie je, ale nie uczcie ich własnym postępowaniem, że są pępkiem świata. Powierzajcie im obowiązki domowe, które muszą wykonywać bez względu na okoliczności. Tak, wprowadźcie pewne zasady. Dyscyplinujcie je, kiedy łamią zasady. Wreszcie cokolwiek robicie, wspierajcie się wzajemnie jako mąż i żona, ojciec i matka w ramach tego procesu. Jeśli nie zgadzacie się w kwestii tego, jak dyscyplinować dzieci, rozmawiajcie o tym na osobności. Jednak kiedy stajecie przed dziećmi, zachowujcie wspólny front, aby mogły odebrać najważniejszą lekcję, którą możecie im przekazać. Czcij ojca swego i matkę swoją. Taka wymagająca miłość będzie największym darem, jaki kiedykolwiek im ofiarujecie. To najważniejsza granica, którą w ogóle można im wskazać. A to dlatego, że jeśli pomożecie im nawiązać osobisty związek z Bogiem, przykazania od jeden do czterech, i nauczycie je szacunku do was jako do rodziców, wasze dzieci będą miały większą szansę na uniknięcie popełnienia morderstwa, cudzołóstwa, kradzieży, kłamstwa i innych okropnych grzechów, które są przedmiotem przykazań od szóstego do dziesiątego. A teraz słowo ostrzeżenia. Jeśli ominiecie tę biblijną ścieżkę, będziecie mieć poważne kłopoty. Ponieważ drogi tego świata prowadzą do tego, aby nauczyć nasze dzieci, że są w centrum wszystkiego. I że jeśli chcą jakiegoś grzechu czy perwersji, to mają do tego demokratyczne prawo. O tak, zdecydowanie prosicie się o kłopoty. A oto parę słów, które Biblia ma do powiedzenia na temat dyscyplinowania dzieci. Nie szczędź chłopcu karcenia. Jeśli go uderzysz rózgą, nie umrze. Ty go uderzysz rózgą, a jego duszę wyrwiesz z krainy umarłych. Synu mój, gdy twoje serce jest mądre, to i moje serce się raduje. Kto żałuje swojej rózgi, nienawidzi swojego syna, lecz kto go kocha, karci go zawczasu. Czy to znaczy, że namawiam tym samym do bicia dzieci rózgą? Nie, nie robię tego. Chociaż muszę powiedzieć, że sam parę razy dostałem pasem w domu i trzcinką w szkole. I jak widać, wciąż żyję. Klaps dany małemu dziecku jest w porządku. Z drugiej strony bicie, które jest efektem gniewu, to straszny przejaw przemocy. Zasada jest następująca.
Istnieje wiele sposobów dyscyplinowania dzieci. Zakaz wychodzenia z domu, pozbawienie dostępu do internetu, w stosunku do młodszych dzieci odesłanie ich do ich pokoju. Owszem, to jest trudne, wywołuje łzy i konflikt. Ale dyscyplinowanie to inwestycja. To ważna granica, ponieważ kiedy twoje dzieci poznają drugą stronę medalu, mogą się stać takimi dorosłymi, jakimi chciałbyś je widzieć.